Cześć, nazywam się Daniel Dziemieszonek i prowadzę w YouTube kanał SzajBajk poświęcony tematyce rowerowej. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak wybrać się na rower i nie zostawić dziecka w domu samego. Albo z babcią. Babcię zostawimy. Pokażę Wam kilka sposobów na transport dziecka naszym rowerem. Nauczycie się, jak zamontować fotelik dziecięcy w kilka minut i na przykład jak nie wsiadać na rower. Zaczynamy. Oto rower górski. Ta maszyna ma nietypowy kształt rury podsiodłowej, co utrudnia nam montaż fotelików dziecięcych. Mimo wszystko znajdziemy dwa sposoby na przewiezienie nim dziecka. Pierwszy z nich to fotelik przedni. To świetna metoda na przewiezienie mniejszego dziecka, tak by mieć je ciągle na oku. Fotelik wpina się przed nami na rurze sterowej lub niekiedy na kierownicy. My siadamy bezpośrednio za maluchem, który ma piękny widok na to, dokąd zmierzamy. Wadą tego rozwiązania jest możliwość przewożenia jedynie mniejszych i lżejszych dzieci oraz delikatne ograniczenie zakresu ruchu kierownicy. Zdecydowaną zaletą tego rozwiązania jest fakt, że dziecko nie musi oglądać naszych pleców. Ale gdyby tego było mało, fotelik można doposażyć w szybę przednią. Szyba ta chroni dziecko przed wiatrem czy deszczem, a jej montaż jest banalnie prosty. Fotelik posiada z przodu przygotowany adapter, do którego wpinamy szybę, ustawiamy jej wysokość i można jechać. Mniejsze i lżejsze dzieci na pewno docenią wrażenia z jazdy w tym foteliku, a oto druga metoda na przewiezienie większych dzieci. Przyczepka. Lekkie ramię łączące wpinamy i zabezpieczamy po stronie wózka, następnie robimy to samo po stronie roweru, klik plus zabezpieczenie. Ponieważ wózek ten umożliwia także bieganie z dzieckiem, odpinamy kółka przednie i można jechać. Zaletami tego rozwiązania są genialna amortyzacja, ochrona dziecka przed warunkami atmosferycznymi i nisko położony środek ciężkości. By podłączyć przyczepkę, należy jednak wiedzieć o kilku rzeczach. Zaparkowaliśmy obok siebie dwa rowery. Rower z lewej strony ma już zainstalowane mocowanie do przyczepki Thule, a rower z prawej strony go jeszcze nie ma. O czym należy wiedzieć, chcąc wozić nasze dziecko w przyczepce naszym rowerem? Musimy się dowiedzieć, jak zainstalować mocowanie przyczepki do osi naszego koła, a ośki są różne. W tym rowerze mamy tak zwany szybkozamykacz lub zacisk koła, bądź też szpilkę. Po prawej stronie znajduje się nakrętka, po lewej stronie dźwigienka, którą otwieramy ośkę. Po jej otwarciu możemy wykręcić szpilkę, wyciągnąć ją z koła i tak w całej swojej okazałości wygląda szybkozamykacz. Najczęściej, by zamontować przyczepkę do naszego roweru z szybkozamykaczem, wystarczy po prostu usunąć oryginalną szpilkę i zamontować tę, która jest dostarczona z zestawem, z waszą przyczepką. Nieco inaczej rzecz się ma z nowszymi i częściej nieco droższymi rowerami z tak zwaną osią przelotową.
Postawmy teraz obok siebie dwa rowery z osią przelotową. Ten z zainstalowanym mocowaniem, a ten bez. Oś przelotowa, zwana też sztywną osią bądź through axle, nie jest otwierana, tylko wykręcana z ramy. Z drugiej strony oś przelotowa nie posiada żadnej nakrętki, gdyż wkręca się prosto w gwint w ramie. Jeszcze raz, po wyciągnięciu osi przelotowej możemy zdemontować koło. Rower teraz stoi kołami do góry, żebyśmy wszystko widzieli. Wkręcam delikatnie oś z powrotem i dokonuję czterech pomiarów. Pomiar pierwszy to średnica osi. Moja oś ma średnicę 12 mm i jak widać ten rozmiar jest naniesiony na samą ośkę. Przy pomiarze średnicy należy zwrócić uwagę na to, że oś może być cieniowana i na środku będzie cieńsza. Najlepiej zmierzyć ją tuż przy ramie. Drugi pomiar to rozstaw wewnętrzny tylnego trójkąta, tutaj przy osi. Jest on tak naprawdę równy szerokości piasty naszego koła. W tym przypadku mamy tutaj 140 mm, czyli 14 cm. Znając średnicę i długość wewnętrzną osi, mierzymy teraz zewnętrzną długość osi, czyli jej długość całkowitą. W tym przypadku jest to 171 mm. Znajomość rozstawu tylnego trójkąta od zewnątrz do zewnątrz po drugiej stronie jest dla nas istotna, dlatego że nasza ośka musi wystawać poza ramę i mieć miejsce do przykręcenia tego właśnie mocowania. I na koniec jeszcze tylko jedna rzecz zaznaczona na tej ośce jako P10. Jest to rozstaw zwojów gwintu naszej osi. Oznacza to, że dystans pomiędzy poszczególnymi zwojami tej ośki wynosi 1 mm. W osiach przelotowych znajdziemy też standard 1,25 czy 1,75. Znając te cztery wymiary, będziemy w stanie dobrać właściwą oś przelotową, czyli po jej dokupieniu wyciągamy oryginalną, a użyjemy osi, w tym przypadku Thule. Taki fotelik przedni jest mocowany do rury sterowej widelca, czyli integralnej części naszego widelca, czy w tym przypadku widelca amortyzowanego. Tutaj musimy zwrócić uwagę na długość tej rury. Mocowanie tego konkretnie fotelika zajmuje nam około 18 mm na rurze sterowej. Oznacza to, że jeżeli mamy pod mostkiem podkładki o takiej grubości, będziemy mogli wyjąć podkładki i założyć tutaj mocowanie. Ta rura sterowa nie miała takiej długości. Da się jednak ten problem rozwiązać. W tym przypadku trzeba było zastosować tak zwaną przedłużkę rury sterowej, ale takie zadanie należy zlecić wykwalifikowanemu serwisantowi. Oto rower gravelowy. Posiada on klasyczną ramę, która umożliwi nam zamontowanie w łatwy sposób fotelika tylnego. Oto dwa foteliki, jeden montowany na ramie, drugi na bagażniku. Zajmijmy się tym montowanym do ramy. Jak się zaraz przekonacie, montaż tego fotelika jest bardzo prosty i oprócz rękawiczek nie będzie on wymagał żadnych dodatkowych narzędzi. Wszystko, co potrzebne, mamy w zestawie. Od śrub mocujących przez klucz po adaptery.
Montaż jest bardzo prosty. To są pręty podtrzymujące, a jednocześnie amortyzujące fotelik dziecka. A to jest element łączący pręty z naszym rowerem, a dokładnie z jego rurą podsiodłową. Jako że w zestawie otrzymaliśmy 4 dłuższe i 4 krótsze śruby, w pierwszym kroku dobieramy ich długość do grubości rury podsiodłowej. W tym przypadku będzie to śruba krótsza. Po przełożeniu 4 śrub przez otwory przystępujemy do montażu. Dwa elementy mocujące ustawiamy wklęsłą stroną do rury podsiodłowej. Nie tak, tylko tak. Drugą część mocowania ustawiamy zamkiem do dołu, tak by widzieć prawidłowo napis Thule. I dołączonym kluczem przykręcamy oba elementy mocujące. Dokręcam tylko do momentu poczucia lekkiego oporu i zatrzymuję się. O tak. Rower przygotowany, czas na fotelik. Odwracamy go dołem do góry. Otwieramy zawleczkę i wyciągamy ją. Następnie przekładamy przez fotelik pręty, tak aby czerwony odblask znajdował się z tyłu fotelika. Teraz wkładam z powrotem zawleczkę. Czuć tutaj trochę oporu i zamykam ją. Pręty są zabezpieczone w foteliku. Tak przygotowany fotelik możemy już umieścić w mocowaniu na ramie. Wkładamy pręty do otworów. Delikatnie poruszając fotelikiem prawo, lewo, przód, tył, upewniamy się, że pręty trafiają na miejsce. Podczas wsuwania prętów powinniśmy usłyszeć wyraźny klik. Otwórzmy zatem zamek. W taki sposób robimy to za pomocą kluczyka. Teraz otwieramy małą dźwigienkę i wyciągamy pręty. Jeszcze raz klik. Zamknięte, zabezpieczone. Tych czterech śrub mocujących nie dokręcaliśmy ostatecznie po to, żeby teraz ustawić fotelik, pamiętając o kilku rzeczach. Rzecz pierwsza, jeżeli fotelik będzie się znajdował za nisko, może on uderzać o tylne koło podczas amortyzacji. Zwróćmy uwagę na to, że ta amortyzacja ma dobre kilka centymetrów. Tutaj wygląda to dobrze. Druga rzecz, nie chcemy, żeby siodełko przeszkadzało dziecku. Nie widzę tutaj żadnego konfliktu. I trzecia, musimy się upewnić, że podczas pedałowania nie będziemy zahaczać piętą o fotelik. Tutaj też problemu żadnego nie ma. Jeżeli możemy ustawić fotelik troszeczkę niżej, to dla nas zawsze lepiej, bo obniżamy w ten sposób środek ciężkości naszego roweru. Teraz mam już siodełko na właściwej wysokości. Sprawdzam też, czy jest ustawione prosto. I teraz równomiernie, ostatecznie dokręcam 4 śruby. Nie robimy tego bardzo mocno. Producent zaleca tutaj 8 Nm.
Jeżeli klucza dynamometrycznego nie posiadamy, warto to zrobić na wyczucie, to znaczy nie chcemy pourywać śrub, ale chcemy też mieć pewność, że fotelik tutaj na mocowaniu nie rusza się góra, dół ani na boki. Czuję wyraźnie, że śruby są dokręcone dobrze. Pamiętajmy też, żeby po pierwszej krótkiej jeździe próbnej, a nawet w jej trakcie sprawdzić, czy te śruby się nie poluzowały. Mocowanie jest gumowane, mocno gumowane, więc może ono się nieco ścisnąć. Czas na regulację fotelika. Za pomocą tej dźwigni umiejscowionej tuż pod siedziskiem fotelika ustawiamy kąt nachylenia fotelika. W tym przypadku jest on ustawiany stopniowo, a siedzisko ustawiamy podobnie jak w samochodzie, z oparciem nienachylonym do przodu, nie pionowo, ale lekko odchylonym. Pamiętajmy też, że w momencie amortyzowania fotelik dodatkowo pochyla się do tyłu. Po posadzeniu dziecka na fotelik ustawiamy wysokość podnóżków, tak żeby nóżki dziecka spoczywały na nich. Służy do tego ta dźwigienka. Po jej otwarciu możemy ustawiać stopniowo wysokość podnóżków. Regulacja jest bardzo szeroka, a podnóżki oczywiście ustawimy na tej samej wysokości po obu stronach. Ten pasek służy do zabezpieczenia bucików czy stópek dziecka na podnóżkach, a te otwory pozwalają dostosować jego długość do wielkości bucika. Oczywiście dostosowujemy ją w taki sposób, by buciki nie wysuwały się przypadkowo z podnóżka, zwłaszcza na jakichś wybojach, ale też by nie utrudniać krążenia krwi w małych stópkach dziecka. Pasy bezpieczeństwa w takim foteliku odpinamy i zapinamy w iście rajdowym stylu i możemy też dostosować ich długość do wzrostu dziecka. Podobnie jak w podnóżkach, z tyłu oparcia mamy tutaj większą klamrę, której otwarcie umożliwia regulację wysokości i zablokowanie pasów w danym położeniu. Dobrze to wygląda. Po całej operacji zostaje nam instrukcja, klucz oraz 4 śruby. Nie przejmujemy się tym, że 4 śruby nam zostały, dlatego że w zestawie mamy dwie pary po 4 śruby. Te dłuższe służą do grubszych rur podsiodłowych. Nasz rower jest gotowy do jazdy. Oto zaleta tego rozwiązania. Ten fotelik Thule Ride Along 2 nie wymaga żadnych zmian konstrukcyjnych w rowerze. Zwykły rower z rurą podsiodłową, czyli klasycznie wyglądającą ramą, wystarczy. Wszystko, co otrzymujemy w pudle z tym fotelikiem, wystarcza nam do jego zamontowania na rowerze. Jedyne, czego musimy czasami dokonać, jest ściągnięcie drugiego koszyka na bidon. Tutaj butelki nie będziemy już na rurze podsiodłowej montować. Kolejna zaleta tego systemu to dosłownie fantastyczna amortyzacja. Dziecku będzie tutaj bardzo wygodnie. Takim rowerem gravelowym możemy śmiało udać się na ścieżki nieutwardzone asfaltem, ale pamiętajmy o dwóch rzeczach. Rzecz pierwsza. Niekoniecznie zjeżdżajmy szybko z krawężników. Z krawężników najlepiej jest rower przeprowadzić. I rzecz druga, nasze dziecko będzie ważyło od kilkunastu do 22 kg, to maksymalna waga zalecana przez producenta do tego fotelika.
W ten sposób dodajemy wagi na tylne koło. Zauważmy, że dziecko nie siedzi na środku roweru, jego masa nie rozkłada się na dwa koła tak jak nas, czyli kierujących pojazdem. Zawsze w takiej sytuacji dopompowujemy koło, czyli jeździmy zawsze na wyższym ciśnieniu z tyłu niż wtedy, kiedy jechalibyśmy sami. Nie chcemy dobić dętki, nie chcemy też uszkodzić koła, na pewno nie chcemy żadnego wypadku, więc kluczowa rzecz to sprawdzanie ciśnienia obu opon, ale dopompowywania więcej w oponie tylnej. I trzy praktyczne rady na koniec. Rada pierwsza. Z dzieckiem w foteliku będziemy inaczej wsiadać na rower. Jeżeli zwykliśmy po prostu przerzucać nogę przez siodełko, nie robimy tego w momencie, kiedy dziecko się tutaj znajduje. Na rower będziemy wsiadać w inny sposób. Druga rzecz, posadzenie dziecka na foteliku jest ostatnią czynnością, ostatnim etapem naszej wyprawy. To znaczy, mamy zamknięty dom, mamy już wszystko przy sobie, mamy schowane klucze, telefony, jesteśmy gotowi do jazdy, nasz maluch jest z nami. Teraz możemy malucha posadzić na fotelik. Dlaczego? Od momentu, kiedy nasze dziecko znajduje się w foteliku, nie odchodzimy od roweru. Nie puszczamy, broń Boże, roweru, nie opieramy roweru o ścianę, jesteśmy zawsze z dzieckiem. Jak dziecko zapiąć? Możemy podejść do fotelika z tyłu. Możemy, musząc samemu przytrzymać sobie rower, po prostu wsiąść na rower w taki sposób, sięgnąć po malucha, posadzić go na foteliku, zapiąć mu pasy, sprawdzić, czy wszystko jest tak, jak być powinno. Zabezpieczamy nóżki i teraz mogę już usiąść na rower przodem do kierunku jazdy i ruszyć. Ten sam model fotelika Thule Ride Along 2 występuje w wersji Bike Rack, czyli z mocowaniem na bagażnik. Tutaj również mamy genialne rozwiązanie. Pokrętłem dostosowujemy szerokość łap, które chwytają za bagażnik, a dodatkowym paskiem łapiemy fotelik za rurę podsiodłową. Po odblokowaniu kluczykiem mogę zwiększyć rozstaw tych łap. Dokręcam. Fotelik chwycił się prętów bagażnika. Dodatkowy pasek chwyta się ramy, a konkretnie rury podsiodłowej. I tyle. Blokujemy kluczykiem, można jechać. Różnice. W systemie, w którym fotelik jest zamocowany do bagażnika, dziecko siedzi nieco niżej niż w systemie mocowania do rury podsiodłowej, chociaż ten fotelik też można jeszcze trochę obniżyć i wciąż zachować właściwy dystans do opony. Poza tym ten fotelik ma również wbudowaną amortyzację, ale nie jest ona tak czuła i tak duża jak w przypadku tych prętów. No i w końcu w tym systemie rower musi być wyposażony w bagażnik, w tym nie musi być. Szeroką ofertę fotelików oraz przyczepek dziecięcych znajdziecie w sklepie sportano.pl w kategorii sporty, rowery, akcesoria rowerowe, a w nich foteliki rowerowe lub przyczepki rowerowe. I pamiętajcie, dzieci na długo, jeśli nie na zawsze, będą pamiętać wasze wspólne wyprawy rowerowe.